Witam z powrotem! Jestem Marcin i bardzo przepraszam, że mnie tyle nie było, ale robiłem sporo fajnych rzeczy. Skończyłem dwadzieścia lat. Oraz... Oraz, moi drodzy, jako że jutro mamy Dzień Dziecka, postanowiłem zrobić niespodziankę swojej siostrze. I kradnę ją ze szkoły. Pojedziemy do trzech parków trampolin i na obiad zjemy lody. Ciekawie, co na to powie. Teraz tylko ją muszę znaleźć. Znalazłem ją. Ma plecak, chyba wszystko wzięła. Za chwilę ci opowiem cały plan. Jak myślisz, co to będzie? Okej, mamy ją. Nie było to łatwe, ale się udało. Morgan jest trochę zdezorientowana. Jak myślisz, co będziemy robić?
Driftować.
<laughs> Nie dzisiaj. Pamiętasz, jak dzisiaj rano opowiadaliśmy sobie yy, o wspomnieniach?
Tak.
Jak to było, ale było fajnie kiedyś, ale było fajnie na wakacjach, co?
A pamiętasz jak...
A pamiętasz? <laughs> No to dzisiaj właśnie jest taki dzień. Bo jutro jest Dzień Dziecka, więc jedziemy odwiedzić trzy parki trampolin oraz na obiad jemy lody.
Kocham cię!
Warto robić szalone rzeczy i to właśnie jedna z takich akcji. So you want to be free. Nie pytaj, czy jestem w posiadaniu prawa jazdy.
Dojechaliśmy.
O, widzę, że nawet przebierać się nie musisz.
No bo mieliśmy dzisiaj w szkole dzień sportu.
A, no to czas na trochę więcej sportu. Na Mokotowie jest mój przycisk, także e, żebym miał taki następny, pamiętajcie o czym?
O łapce w górze i subskrypcji.
Dokładnie. Czas, żebym tobie i wam powiedział, jaka jest dokładnie misja. Ale najpierw szybkie salto. Mamy cztery miejsca do odwiedzenia, wszystkie są w Warszawie. Aktualnie jesteśmy w hangarze na Mokotowie. Później przyjeżdżamy na hangar na Targówku. Tam będziemy mieć rozgrywkę na wymiataczu. Później przejeżdżamy na hangar na Gocławiu. Pyk. Czyli robimy taką trasę. I na koniec znajdujemy lodziarnię. I tam dzisiaj jemy obiad. Patrzcie, jaki statyw dzisiaj mamy. Dobra, idziemy na lemoniadę?
Tak, spoko. Zadanie na Mokotowie jest takie, że musimy wskoczyć na wszystkie trampoliny, które są w Mokotowie.
To będzie dobra rozgrzewka. Dobra, lemoniadę kupimy, jak uda nam się zrobić całe zadanie.
Been, been, been a little too nice to y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Eight six all the hate. I woke in the bar today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the bars. I'm flipping the flipping the flipping the on record, off record. I still count wins when they got it.
On record, off record, I let them take advantage. I was wildin' on record, off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record, off record, I still want the act, not the ghost.
Dobrze jej idzie. Wow!
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable.
Wow!
For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way.
Znajdź siostrę.
For the record.
Chyba wszystkie trampoliny, co?
Chyba tak, tak.
Widzę, pierwsza kropla potu już jest. <laughs> Zamawiamy lemoniadę i przemieszczamy się. Gdzie?
Na targówę!
To z okazji Dnia Dziecka. Poprosimy lemoniadę. O, widzę, że bierzesz słomeczkę, ale na szczęście papierową, także żaden żółwik się nie udławi. W następnym hangarze nagroda będzie słodka. Siemanko! Zawsze chciałem mieć starszego brata, żeby móc przeżyć właśnie taką szaloną przygodę. Ten przywilej ma niestety.
Ja! <laughs>
<laughs> Albo istety. Jakie jest twoje marzenie?
Moim marzeniem jest, żeby wygrać Mistrzostwa Olimpijskie w judo i żeby zostać z jakąś znaną podróżniczką. Skąd się wzięła ta palma?
Rodzice oraz starsze rodzeństwo możecie to potraktować jako tutorial, jak fajnie spędzić Dzień Dziecka. Skarpety już na nogach mamy. Wow, jakie tu bramki. Zadanie w Targówku jest proste. Będzie bitwa na wymiataczu oraz gladiatorze. No i kto spadnie, wygrywa brownie. Spoko?
Co spadnie? Okej. <laughs>
Kto się dłużej utrzyma, wygrywa brownie, okej?
Okej.
Smaczne dzisiaj brownie jest?
Bardzo dobre, dlatego słodka nagroda będzie najlepsza.
Szybka fota. Młode pokolenie nas odwiedziło. Ciekawie, czy zgadną. Jak myślicie, jakie dzisiaj mamy zadanie do zrealizowania tutaj?
Tutaj.
Tak.
Gladiator.
O, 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 <laughs> o. I drugie?
I wymiatacz.
Nie, to było ustawione. <laughs> Gotowa jesteś? Nie byle jaka akcja. Rozgrywka będzie zacięta.
Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Eight six all the hate. I won't get involved today.
Got lost in the ball and A's. I'm flipping the bars, I'm flipping the flipping the flipping the on record, off record. I still count wins when they got it. On record, off record. I let them take advantage. I was wildin'.
Jako że spędziliśmy teraz na tym gladiatorze piętnaście minut, nikt nie spadł, to na razie jest remis i każdy dostaje po ciasteczku.
Okej.
Czas na rozgrywkę na gladiatorach, ale jako że siostra waży około czterdzieści kilo mniej, ja będę miał zasłonięte oczy. Gotowa?
Aha, okej.
Druga runda. Wygrała! Chociaż, chociaż dość długo żeśmy grali. <laughs> Nawet nie wiem, czy nie oszukiwała w trakcie. Dobra, idziemy po odbiór nagrody. Jak myślisz, kto jest zwycięzcą?
Trudno to rozstrzygnąć, ale no stanę po kobiecej stronie tym razem.
Mamy remis.
Czyli dwa brownie będą.
Dwa brownie.
Proszę bardzo.
Jakie są twoje ulubione lody? Jakie są twoje ulubione lody?
Czekaj, zastanawiam się.
<laughs>
Nie wiem, wszystkie są dobre.
Jak byłem w twoim wieku, to z tatą robiliśmy specjalnie wycieczki rowerowe, żeby zahaczać o różne lodziarnie i czasem nawet odwiedziliśmy pięć na raz. To były wakacje.
No.
To też w sumie było niegłupie, bo każdego loda, którego zjedliśmy, od razu spalaliśmy na rowerze. Pozdrawiam rodziców, którzy pewnie myślą teraz, że siostra jest w szkole. <laughs> To się zdziwią, jak zobaczą ten odcinek. Czas na Gocław. Pokażę ci trik z tym oto y, leżakiem, ok? Jesteście gotowi? Pyk! Udało się!
Wow.
Jesteśmy na Gocławiu. Pyk. Tutaj zadaniem będzie wjechanie do góry rampy oraz będziemy musieli zrobić pięć salt pod rząd.
W tył.
Dobra, przyjmij pięć. Je. <laughs> Zobaczcie w ogóle, jak to się zmieniło. Mamy nową recepcję. Nie ma starej recepcji. Telewizorek nowy. Natalia dzisiaj nam wyda nagrodę i będzie to tar tarta z białą czekoladą. Mamy takie tutaj?
Oczywiście zawsze najlepsze.
Nice. Później będziemy robić losowanie, kto stawia lody.
Oj, a ja nie wziąłem kasy. Padło na ciebie.
<laughs> No to padło na mnie. Jest nowe pomieszczenie. Kto zgadnie jakie? Jeżeli ktoś zgadnie, jakie nowe pomieszczenie jest w hangarze na Gocławiu, temu przypnę komentarz. I pewnie zyska sporo lajków. Jak myślisz, jakie jest nowe pomieszczenie w hangarze na Gocławiu? No to zostanie wycięte.
Mierzymy ci czas, jak szybko wejdziesz na samą górę, ok? Start! Dawaj, dawaj na górę! Dawaj, dawaj, dawaj! Hop, hop, hop. Dobrze. Dobrze. Już blisko. Dawaj, dawaj, dawaj. Yeah. Woohoo! Wow! Yeah! To też. Yeah. Wymyśliłaś już, jakie chcesz lody?
Nie.
Ja już wiem. Pyk, jesteśmy na lodach. Skąd ty już masz? Jak to się stało?
Tak?
Dobra, żartuję, też mam. Truskawkowe, mango, dzionek udany?
Dany.
Misja zakończyła się sukcesem. Mamy lody, wszystko poszło jak po maśle. Tata? To by było na tyle, mam nadzieję, że siostrze podobał się Dzień Dziecka. Mam nadzieję, że ten vlog też wam się podobał i was trochę zainspirował do tego, żeby samemu stwarzać sobie przygody. Pamiętajcie oczywiście tutaj o łapce w górze, skomentujcie, jak myślicie, co to za tajemnicze nowe pomieszczenie w hangarze na Gocławiu. No i co? I do następnego! Bej! O, przy okazji wspomnę, że będzie vlog baseballowy.